Mam na imię Kasia,
Hmm.
a to jest mój mąż Adaś.
A Adaś? <laughs>
Od dziewięciu lat jesteśmy małżeństwem.
Dziewięciu lat i jednego dnia.
Tak.
<laughs>
Jak to ostatnio żeśmy wspominali, że długo się szukaliśmy i długo na siebie czekaliśmy. Adaś tak pięknie powiedział, że nam trzeba też umieć czekać. <laughs> Więc chyba, e, chyba umieliśmy, bo, <laughs> bo się doczekaliśmy na siebie.
No. <laughs>
I, e, teraz to sobie nie bardzo wyobrażam życie inne niż właśnie życie w małżeństwie. Chcielibyśmy się podzielić też e, takimi e, rzeczami, które może są drobiazgami, ale, ale bardzo nam pomagają w naszym małżeństwie, w takim e, też e, trwaniu razem, odkrywaniu siebie. E, Dla mnie na przykład y, czymś takim jest y, modlitwa, która, y, która jest y, przed posiłkami, ponieważ y, rano w różnym czasie wstajemy i, i mamy czas na modlitwę poranną. Podobnie jest wieczorem, kiedy ja usypiam y, Maciusia, y, nie mamy tego czasu na wspólną modlitwę, ale ta modlitwa jest zawsze przed każdym posiłkiem, a posiłki w naszym domu są bardzo ważne, bo staramy się je jeść właśnie wspólnie. Zawsze czekamy na siebie z obiadem czy z kolacją, żeby, żeby ten czas był takim wspólnym czasem przy, przy stole i zaczynamy to właśnie od modlitwy. I w tej modlitwie zawsze pamiętamy o tym, żeby dziękować. Uczymy się tego i, i też tak naprawdę wsłuchując się w drugą osobę, która dziękuje za to, co było dla niej ważne, na przykład przez ten dzień czy przez te pół dnia, to też dowiadujemy się o sobie też dużo, dużo rzeczy, to co było dla tej drugiej osoby ważne albo co było trudne, bo za to też staramy się dziękować, bo wszystko jest po coś. A więc właśnie ta, ta wspólna modlitwa przy posiłkach dla mnie na przykład jest czymś takim bardzo ważnym i bardzo cennym.
Łączyć do tego. <laughs>
<laughs>
No, ale też tak zauważam, no tak dzisiaj właśnie troszkę tak myślałem, zauważam, jak ważne są takie też fundamenty, które zostały położone na początku naszego małżeństwa. To, że wchodziliśmy tacy świadomi już w te małżeństwo i, i też, i też wchodziliśmy z Bogiem w, w to małżeństwo. Widzę też jeszcze, jak pomogły nam kurs przedmałżeński i też kursy, w których braliśmy udział, że mogliśmy się też nauczyć własnych języków miłości, <laughs> bo kochamy się i możemy też to wyrazić tej drugiej osobie i przekazać tak, jak ta druga osoba to zrozumie. <laughs> I tak, bo wiadomo, no, jestem mężczyzną, Kasia kobietą i e, różnimy się.
I potrzebuję.
Tak, e, mm, każdy na swój sposób e, e, wyraża swoją miłość i każdy na swój sposób e, potrzebuje e, wyrażenia miłości tej drugiej osoby, żeby czuć się kochanym. No i to jest bardzo ważne, bo jeśli sami z sobą czujemy się dobrze, że czujemy się kochani, to też no możemy więcej miłości przekazać, więcej miłości dać, więcej miłości przyjąć. I ta miłość wtedy jest taka czystsza, prawdziwsza właśnie i ta cierpliwa miłość też przychodzi. No, ale poznawaliśmy te języki i tak się dowiedziałem może, że językiem miłości Kasi jest taki wspólnie spędzany czas, taka bliskość, czułość. No i to wiem, że Kasia nie czeka, żebym jej jakieś prezenciki kupywał, jakieś biżuterię, jakieś coś, bo to, to by jej nie uszczęśliwiło.
Hmm. Hmm.
No ale wiem, że jest ważne dla niej no, każdy spędzony wspólnie czas, to, że nie boję się, nie wstydzę, może okazać takiej czułości gdzieś na forum. No, że nie wstydzę się tego, że ją kocham.
<laughs>
A, a moim językiem miłości i chyba też to jest taka bliskość, taka potrzeba bliskości, taka potrzeba akceptacji przez tą drugą stronę, przez moją żonę, tego, jaki, jaki jestem, jaki byłem, jak się zmieniam.
I też teraz przez to, że jesteśmy świadomi tych języków, to umiemy się dopominać o to, co jest dla nas najważniejsze. Chociaż życie jest różne i czasami strasznie pędzi i, i w takim <laughs> i w takim zagonieniu gdzieś tam się to trochę spycha na drugi plan, albo trzeci, albo piąty.
Czasami. <laughs>
I um, widzę na przykład po sobie, że jeżeli y, zaczynam o tym zapominać, co jest dla mnie ważne i jakby y, nie daje sobie na to w ogóle szansy i czasu, to, to zaczyna cierpieć i nasza relacja wtedy, i, i nasza relacja w domu, i zaczynam się robić coraz bardziej taka sfrustrowana, zrzędliwa, maruda, albo wredna zołza. <laughs> I, ym, i wiem, że ja na przykład ym, muszę znowu przystopować po to, żeby sobie to y, poukładać i, y, i zatroszczyć się o to, co jest właśnie ważne, też ważne dla mnie. I ja naprawdę czasami potrafię przyjść do Adasia, nie wiem, obudzić go, nie wiem, o trzeciej w nocy i porozmawiaj ze mną.
Mhm.
Albo kiedy będziesz miał dla mnie czas? Dobra, jak nie teraz, to kiedy?
Mhm.
Ten, ten czas rzeczywiście, tak jak Adaś powiedział, jest dla mnie bardzo ważny.
Mhm.
I to nie musimy nie wiadomo czego robić, nie wiem, stawać na, na rzęsach. Po prostu czasami to jest kwestia tego, żeby być, żeby usiąść obok siebie i już. To, to mi wystarczy.
Mhm.
Nie wiem, włączyć jakiś film albo pójść na spacer. Um, um, tak, tak.
I rozmawiać.
I, mm,
Rozmawiać o tym, co się dzieje, co było. No bo wiadomo, ja, ja w pracy, Kasia w domu, czy poza domem, czy z Maciusiem.
mm,
No i ważne jest tak porozmawiać o tym, co było, czego się doświadczyło, co się gdzieś zauważyło.
mm, mm.
No, to jest bardzo ważne.
Żebyśmy się tak właśnie nie, nie mijali, nie przechodzili obok siebie, bo, yy, bo łatwo do tego dopuścić.
Hmm.
I myśmy też mieli taki moment, kiedy po prostu e, nie było w ogóle czasu na, na spotkanie ze sobą, na, na porozmawianie o tym, co, co jest ważne, nie tylko o takich powierzchownych rzeczach, ale właśnie o tym, co przeżywamy. A y, ciągle nie było czasu, albo odkładało się na później, albo no to, to może w sobotę, to może w niedzielę. Potem byliśmy tak zmęczeni, że na to też nie było czasu i się to wszystko nawarstwiało i naprawdę um, um, później y, właśnie jak się już tak człowiek zderzy <laughs> trochę z tym, z tym, że sam siebie przestaje akceptować, bo ja siebie takiej nie lubię, jak, jak się zaczynam właśnie tak zachowywać. Więc jeśli ja siebie nie lubię, to pewnie dla innych też jestem ciężarem. Yy, więc staram się coś z tym zrobić i wiem, że powrót do tego, co jest ważne, to yy, i, i cenne dla mnie jest taką drogą też do, yy, do wyrównania tego wszystkiego, do wprowadzenia znowu takiej harmonii.
Hmm.
Mm.
Ja jeszcze może też rozwinę tak troszkę to w początku, że, e, <clears throat> że trzeba umieć e, czekać na coś, tak wyrabiać taką cierpliwość. Mm. E, no i właśnie tak w, u siebie e, widzę, że mm, tak, e, że jest to u mnie, że potrafię czekać i mm, e, I razem potrafimy czekać, odkładać niektóre rzeczy, które dla nas są ważne, na przykład budowa domu, bo mamy takie plany, już były dawniej, ale tak odsunęliśmy je na później, tak żeby bardziej poświęcić wychowaniu Maciusia i żeby też właśnie nie było takiej nerwowości, stresu, gonitwy.
Mm.
No, mamy mieszkanie, mamy dach nad głową, to dom może poczekać.
<laughs> Mm.
No, chociaż chcielibyśmy, wiadomo. No, ale jak, jak ma być, to będzie za jakiś czas. Kocham cię nie dlatego, że cię potrzebuję, ale potrzebuję cię, by cię kochać.
Kocham Cię nie dlatego, że Cię potrzebuję, ale potrzebuję Cię, by Cię kochać. <laughs>